Międzynarodowy Wolontariat Don Bosco działa od dwa tysiące drugiego roku. Przez ten czas z jego ramienia na misje długoterminowe wyjechało już przeszło siedemdziesięcioro wolontariuszy. Ostatni weekend stycznia stał się okazją spotkania dla nich. Gościliśmy zarówno tych, którzy wyjechali jako pierwsi, jak i tych, którzy zaledwie kilka dni temu wrócili ze swojej misji.
Pracowałem w Hwange, to jest w Zimbabwe. Pracowałem jako koordynator projektu budowlanego.
Pracowałam w Peru, w Calce, w takiej niewielkiej sobie miejscowości w Dolinie Inków Świętej.
Byłam na placówce City of Hope w Lusace w Zambii u sióstr salezjanek.
Pracowaliśmy w Peru, w San Lorenzo, to jest północno-wschodni rejon Peru, rejon dżungli.
Pracowałam w Piura, w Peru, na placówce edukacyjno-wychowawczej.
Wolontariusze misyjni podpowiadali salezjanom, jak powinno wyglądać przygotowanie i na czym powinna skupić się formacja ich młodszych kolegów i koleżanek. Był także czas na rozmowy, dobrą kawę i zadanie sobie pytania, co dał mi wyjazd na misję.
To był przede wszystkim dla mnie czas rekolekcji.
Pozwolił mi poznać bardziej siebie.
W jakiś sposób sprawił, że poczułam, że, że, że właśnie moje życie to taka jedna wielka misja, tak? Że, że ma sens, że mogłam dać z siebie.
Zrozumiałem, że moje e, wcześniejsze życie nie było w żadnym stopniu pełne.
Nauczyłam się wielu rzeczy, nie takich może niepraktycznych koniecznie, bo to zawsze umiałam, ale takiego bycia z ludźmi z innej, z innego kontynentu, z innej tradycji i z innej kultury.
A wieczorem czas na dobrą zabawę. Tombola. Gra z numerkami i nagrodami. Tak, to były nagrody. Siekiera, koszulki z Madagaskaru, skrable, słoik miodu czy tłuczek do mięsa. To wszystko może się przydać. Bogactwo doświadczeń naszych wolontariuszy uzupełnił swoim świadectwem Darek Malejonek, również salezjański wolontariusz, który już wielokrotnie obierał Afrykę jako kierunek swoich wypraw misyjnych.
W Afryce najbardziej mnie właśnie cieszą ludzie, nie? Których mogę, poz- mogę poznawać na Czarnym Lądzie i to ci ludzie rdzenni, którzy tam mieszkają, ale też misjonarze i wolontariusze.
Czego tak szukasz? Wiem, że czego byś nie zrobił.
Jezus Chrystus, kim jest dla mnie? Może, żeby nie odpowiadać tylko na zasadzie, że jest moim Panem i Zbawicielem, powiem po prostu konkretnie. Jest kimś, kto w moim życiu e, jest takim przyjacielem, który mnie rozumie naj, najbardziej, ale który też ma moc.
Przed czym uciekasz? Czego tak szukasz? Wiem, że czego Byś nie zrobił, serca nie oszukasz, przed czym uciekasz? Czego tak szukasz?